Dobry wieczór. Senat Wielkiego Księstwa Królików przegłosował ustawę likwidującą antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich za wszystkie złe czyny, których dokonali przeciwko królikom. Senatorzy, partia rządząca Fryżo-Krzyżowców specjalnie zgłosiła ten projekt do Senatu Wielkiego Księstwa i poprosiła o jego głosowanie jak najszybciej, ze względu na fakt, że antykrólicza partia imperialistów kniaziowskich wciąż sabotuje i próbuje zniszczyć od środka Wielkie Księstwo Królików. Więc aby nie opóźniać tego sukcesu o nawet sekundy, o sukcesu, jakim jest likwidacja partii imperialistów kniaziowskich, proszę o szybkie przeprowadzenie głosowania w tym momencie i ostateczną likwidację partii imperialistów kniaziowskich, która przyczyniła się do wielu złego w Wielkim Księstwie Królików. Partia, która okradła wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików, w tym co najgorsze obywateli mniejszych miasteczek i wsi, nie pozwalając im na lepszą drogę rozwoju, niż byłoby to, gdyby nie okradali budżetu państwowego, nie dokonywaliby sabotażu wojennego, nie sprzeciwiali się woli szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. To dowody na to, że partia powinna ta być zlikwidowana, ponieważ przyczyniła się ona do niewyobrażalnego zła, którego przez prawie rok swoich rządów dokonali na obywatelach Wielkiego Księstwa. Przedstawiciele senaccy imperialistów kniaziowskich, ponieważ sama partia nie przekroczyła progu jeden procent, co powoduje, że nie mają senatorów na sali obrad, jednakże mają swoich polityków w samym budynku. Nie zostali wpuszczeni, aby nie doprowadzili do możliwości incydentów polegających na próbie niedoprowadzenia do głosowania. O tym w dniu wczorajszym mówił marszałek Senatu z Fryżokrzyżowców. W dniu dzisiejszym wszyscy czterystu senatorów zagłosowało za likwidacją antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich, co jest kolejnym wielkim triumfem idei Fryderyka, ponieważ to właśnie pod sztandarem idei Fryderyka likwidowani byli imperialiści kniaziowscy w Senacie Wielkiego Księstwa. Szanowny Wielki Książę Królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików Fryderyk potwierdził i zatwierdził likwidację partii imperialistów kniaziowskich, ostatecznie niszcząc ją w życiu publicznym obywateli Wielkiego Księstwa. Drodzy obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików, miejąc przed sobą ustawę likwidującą antykróliczą partię imperialistów kniaziowskich, natychmiastowo ją podpisałem, zdając sobie sprawę i udowadniając przed senatorami i obywatelami zmanipulowanymi propagandą imperialistów kniaziowskich, że to partia zła, antykrólicza, dokonująca ataków na wszystkie króliki poprzez swój sabotaż wojenny, współpracę z największymi wrogami Wielkiego Księstwa Królików, z Bydgoszczą i Warszawą, Okradanie budżetu państwa, doprowadzenie do kryzysu gospodarczego, który został na szczęście pokonany już ponad pół roku temu. Dlatego ta partia w tym momencie już zlikwidowana musi pójść pod sprawiedliwy sąd. Sąd, który da sprawiedliwość, skazując na długie więzienia polityków tej partii, a także oddając ich kradzieże razem z nawiązką. I oby tak się stało, prosząc o realizację tych celów rząd i w szczególności Ministerstwo Policji i Służb Cywilnych i Ministerstwo Sprawiedliwości. Podaję także do informacji publicznej, iż wydałem rozkaz, w którym nakazuję aresztowanie wszystkich polityków imperialistów kniaziowskich. Po przemówieniu szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, które zatwierdziło likwidację imperialistów kniaziowskich, a co za tym idzie to, że ta partia już oficjalnie nie istnieje, a członkowie tej partii nie mają żadnych praw politycznych, w Wielkim Księstwie Królików wybuchła krajowa euforia z tego powodu. Przez stolicę Wielkiego Księstwa Królików, Kajzerograd, przez między innymi ulicę Generalną przeszli obywatele miasta, którzy wychodząc z pracy, dowiadując się o tym, jak wspaniale teraz Wielkie Księstwo Królików będzie żyło i jakiej perspektywy dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu, marszałkowi Fryderykowi zmieniły się na lepsze, jak teraz będą żyli bezpiecznie i dostatnio dzięki upadkowi imperialistów kniaziowskich, wzięli flagi Wielkiego Księstwa Królików, portrety szanownego marszałka Fryderyka i ukochanego generała Rudolfa i ruszyli w pochody, które mają udowodnić swoje szczęście decyzjami Fryderyka, a także potępienie do antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich. Kajzerograd nie był jedynym miastem, gdzie takie marsze się odbyły. Inne miasta to między innymi Wormacja, Fryderykograd, Portbuk, Friedrichsburg, Fryszyniec, Regenburg, Alszo. Ministerstwo Policji i Służb Cywilnych, Policja Kniaziowska i Armia Kniaziowska wykonały rozkaz szanownego wielkiego księcia marszałka Fryderyka, aresztując polityków imperialistów kniaziowskich na terenie całego Wielkiego Księstwa Królików. W pierwszej kolejności został aresztowany przez oddziały Policji Kniaziowskiej prezes imperialistów kniaziowskich, były konsul Wielkiego Księstwa Królików, więc osoba, która była najbardziej odpowiedzialna za wielkie kradzieże i sabotaż wojenny dokonywany przez tą antykróliczą partię. Został on aresztowany i przewieziony do więzienia we Fryderykogradzie, do którego zostały także przewiezione inne najważniejsze postacie i zarząd pomniejszych organizacji partyjnych znajdujących się w całym kraju imperialistów kniaziowskich.
Inni politycy zostali przeniesieni do pomniejszych więzień lub innych części Wielkiego Księstwa Królików w oczekiwaniu na sądy, które odbędą się najprawdopodobniej we Fryderykogradzie. Teraz na ekranie pokazuje się pierwszy zastępca prezesa, drugi zastępca prezesa i sekretarz partii, patrząc od lewej do prawej strony wymieniając. Likwidacja jawnie antykróliczej partii imperialistów kniaziowskich jest wielkim triumfem wszystkich obywateli Wielkiego Księstwa Królików, a także powodem do dumy i szczęścia w społeczności króliczej. Dobry wieczór. Sabotaż wojenny, kradzież finansów z budżetu publicznego, doprowadzenie do kryzysu gospodarczego, próby zamachu stanu przeciwko szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi Fryderykowi, próba zniszczenia armii kniaziowskiej, próba zniszczenia Senatu, próba zniszczenia Wielkiego Księstwa Królików i wiele innych złych rzeczy, którzy dokonali imperialiści kniaziowscy. Można by tak było wymieniać godzinami, a wszystkie ich straszne rzeczy omawialiśmy w innych wydaniach Króliczych Światowych Informacji i w innych jakichkolwiek odcinkach telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Należy jednak pamiętać, że teraz, gdy ta partia została już zlikwidowana, to należy to wpisać do księgi wielkich triumfów wielkich królików, bo tak należy uznać wszystkie króliki zaangażowane w likwidację tej partii, czyli wszystkich obywateli, a także wszyscy obywatele powinni być dumni i się cieszyć z wielkiego sukcesu, którego wspólnie dokonali, likwidacji antykróliczej partii. Ministerstwo Sprawiedliwości Wielkiego Księstwa Królików, odpowiadając na rozkaz szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka, wydało swoje oświadczenie, w którym informuje, że w przeciągu nawet niespełna tygodnia zorganizuje sądy przeciwko imperialistom kniaziowskim, tak aby nie zajmowali oni więzień, ponieważ byłoby to zbyt dobre traktowanie jak na tak złe króliki, jakim są przedstawiciele partii imperialistów kniaziowskich. Wysłali także podziękowania do szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Fryderyka. Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na wywiad F F R u. Dzisiaj naszym gościem po lewej stronie jest rzecznik Ministerstwa Sprawiedliwości. Dobry wieczór panu. Co pan sądzi o likwidacji imperialistów kniaziowskich? Bardzo dobrze, ta antykrólicza partia powinna być już dawno temu zlikwidowana. Dobrze, że w ogóle została zlikwidowana, a także Ministerstwo Sprawiedliwości już przygotuje na nich sprawiedliwe sądy. Dobranoc, Fryderyk zwycięży na wszystkich frontach.